Cześć kochani, witajcie na moim kanale. Dzisiaj zaprezentuję Wam kolejny albumik. Taka mała przerwa od prac świątecznych. Jest to album kobiecy. Pierwszej um, oryginalnie myślałam, żeby zrobić go na osiemnastkę, ale stwierdziłam, że będzie taki uniwersalny kobiecy, czyli na każdą okazję. Może być to na osiemnastkę, może być na urodziny, na dzień mamy, dla siostry, przyjaciółki. Więc um, jest on, powiedziałabym, w średnich rozmiarach, bo baza jest osiemnaście na osiemnaście. Karty w środku są na siedemnaście i pół na osiemnaście i pół. Grzbiet ma siedem, około sześć i pół, niecałe siedem, czy pewnie sześć i pół. Um, No i jeśli chodzi o kolekcję, to pracowałam na papierach Craft O'Clock i to jest popołudniowy spacer papiery, a wycinanki są z kolekcji e, Bratnie Dusze chyba. Takie kobiece, fajne wycinanki. Także przejdę teraz do um, prezentacji. Tutaj kwiatki, e, tekturki od Magicznego Kociołka i wycinanki. E, napis Zawsze bądź sobą, taki ogólny. Więc tak, tu na pierwszej stronie, tu miało być zdjęcie, ale tu włożyłam, e, może być personalizacja. Na tę chwilę włożyłam tu po prostu taką, um, taki wierszyk. trzy, dwa, jeden, start. I tutaj jest e, miejsce na zdjęcie. Jedno zdjęcie wejdzie tu. Ogólnie album pomieści, o, jest miejsce na sześćdziesiąt pięć zdjęć, ale wejdzie na pewno dużo więcej, bo widzicie, tu są trzy karty, a jeszcze jest luz, wejdzie więcej. Także e, pieczątki robiłam różnie, poziomo, pionowo, w zależności jakie będzie, jaka będzie potrzeba. I to jest album na zdjęcia cztery na, na sześć, czyli dziesięć na piętnaście. Standardowe, najczęściej w takich rozmiarach właśnie robię. Więc to jest pierwsza strona, są trzy karty i tu jest właśnie miejsce na personalizację, albo zostawiamy ten wierszyk.
Kolejna jest zawiązywana na mm, takie tagi. Chwytaj chwilę. I tu są właśnie fajne, piękne te grafiki um, z kolekcji Bratnie Dusze. I tu się otwiera, są dwa zdjęcia, miejsce na dwa zdjęcia. Tu jeszcze jedno i tu jest czwarte, czyli taka harmonijka. I ta strona się jeszcze otwiera na pół. Ta strona się jeszcze otwiera na pół i tu jest um, miejsce na raz, dwa i trzy. Trzecie zdjęcie wejdzie tu. Tu się również otwiera. I tu wejdzie kolejne zdjęcie i tu są trzy karty poziome, pionowe zdjęcia, jak to woli. Już nie będę wyciągać wszystkich tych kart. I tu jest zawiązywane na sznureczek. Kolejna strona. Tu jest również grafika. Starałam się, żeby na, um, była każda inna ta grafika tych kobiet na każdej stronie. Użyj swoich skrzydeł. Tu się otwiera um, na wstążkę. I tu jest miejsce, może wejść zdjęcie lub może wejść jakiś wierszyk, co, cokolwiek chcemy, jakaś notatka. Tu się otwiera i tu są podwójne ukryte karty, czyli cztery zdjęcia i tu piąte. Tu wejdzie zarówno poziomo, jak i pionowo zdjęcie. I tu na tej stronie jest również otwierane i będą kolejne raz, dwa, trzy zdjęcia. Tutaj zrobiłam na magnesik, ale jeszcze dodatkowo dałam wstążeczkę, bo mam wrażenie, że jak um, tutaj ten wodospad wypełnię zdjęciami, to może mi się nie trzymać tak bardzo. Na, w, w tym momencie się trzyma, ale dałam jeszcze dodatkową wstążeczkę na spokojnej głowy. E, I tu jest napis zwolnij. I tu mm, tak na styka wejdzie zdjęcie, ale wydaje mi się, że e, będzie może dziewięć na trzynaście wejdzie, a starałam się robić w jednym rozmiarze. Więc tu um, też jest właśnie na magnes, ale pod y, ciężarem zdjęć ten magnes mógłby się osłabić. I tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i tu wejdzie jeszcze ósme zdjęcie. Także ta strona jest bardzo pojemna, mimo że jest prosta. Ogólnie wodospady są bardzo pojemne. Kolejna strona i tu wejdzie zdjęcie. Gdzieś tu mam zdjęcie. I tu nam wejdzie zdjęcie.
Teraz już nie będę wkładać. I tu jest szczęście jest decyzją. I tu jest zawiązywana na sznureczek. Otwieramy i tu jest znowu taki mały wodospad z dwóch kart, czyli wejdzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć zdjęć. Z tej strony jest dokładnie tak samo na pięć zdjęć i tu jeszcze są trzy karty. Tutaj jest y, zamykane na ćwieki. Rób to, co kochasz. To się otwiera, tu jest miejsce na zdjęcie, tu są trzy karty, czyli taka um, no, prosta strona, bo nie chciałam, żeby był za bardzo wypchany. Tam już było dosyć sporo zdjęć na innych stronach. I tutaj kolejna otwierana na bok ze wstążeczką. I tu jest otwierana książeczka, tu są dwa kolejne zdjęcia. I to się znowu jeszcze otwiera, tak jak było w poprzednie. I tu znowu harmonijka z dwóch, czyli pięć zdjęć wejdzie i trzy karty. Strony są bardzo do siebie podobne. Tak jak ta jest bardzo podobna do tej poprzedniej, tylko tam była harmonijka. I tu jest strona na magnesik z właśnie piękną grafiką. Przyjmij to, co daje Ci los. Tu się otwiera i tu właśnie um, znalazłam takie, bardzo mi się podobało, sześć za zasad pozytywnego życia. I tu właśnie um, pomyślałam, tu miało być na początku, ale wydrukowało mi się za dużo, więc tutaj dałam to właśnie z tą grafiką. I tu się jeszcze otwiera. Tu są na trzy zdjęcia i tu trzy, trzy karty jeszcze. I ostatnia już um, karta. Czas na przerwę. To się otwiera. Tu jest um, kieszonka, dwie karty, tu kolejne cztery, bo tu jest podwójna kieszonka. Czyli tu są kieszonka na trzy karty i tu jest jeszcze taka um, kieszonka, tu jedna karta wejdzie. No i tutaj na końcu już nie, nic dużo nie dawałam, po prostu zwykła kieszonka i trzy karty. Można dać jeszcze jakąś notatkę, jakieś podziękowanie, um, personalizację właśnie czy z przodu, czy z tyłu. I tak albumik jest właśnie e, gotowy. Prosty, Um, pomieści się, tak jak mówiłam, od sześćdziesięciu pięciu nawet do siedemdziesięciu, nawet więcej zdjęć. Um, także mam nadzieję, że Wam się podobał. Um, I dziękuję za oglądanie. Do usłyszenia wkrótce. Pa!